Dzień dobry, gdzie my jesteśmy?
Mam flaminga.
Jesteśmy w kosmosie, witam was bardzo, bardzo serdecznie, tak muszę zrobić to przywitanie. W następcy Lethal Company. Jest ze mną moja ulubiona duet memberka Dominika Kiriake 22.
<laughs> Tak, dokładnie. Kiriake 2-2.
I lecimy.
Czekaj, czekaj, nie leć jeszcze! Chodź ze mną. Chodź. Chodź ze mną. Do baru. Jak przystało na pracujących alkoholików.
<laughs>
<laughs>
Co to jest?
Nie mam coinów, no niestety. Jak się coiny zdobywa?
Nie wiem, czy wiesz, ale odpaliłem tę grę równo z tobą. <laughs>
<laughs>
Więc nie mam pojęcia.
Ja chcę coiny.
A więc lecimy wypełnić nasze zadanie. Naszą kwotę, którą...
Dobrze, lecę. Byś zamknął, a nie.
Sama się zamknij.
Bo dostaniesz.
Nadprzestrzeń... Nie, hiperprędkość.
No ja tam nadprzestrzenna.
Start contract. Jeśli graliście w Lethal Company, to będziecie wiedzieć, na czym polega ta gra, dosłownie. Zbieramy śmieci, robimy...
A może byś powiedział, jak się nazywa ta gra, a nie?
Powiedziałem, że nazywa się Sketchy's Contract. Jeśli nie powiedziałem, to teraz powiedziałem.
To teraz mówisz.
Tak.
<laughs>
Jeśli graliście w Lethal Company, to wiecie, o co chodzi.
Ej, bo to jest...
Zbieramy...
O kurde.
Tak, wybrałem coś innego. Zbieramy randomowe bullshitowe śmieci, żeby wyrobić kwotę, żeby nas nie wyjebali z roboty. Już mieli pieniądze na alkohol.
Powodzenia, ja nie idę do tej wody.
To nikt ci nie każe, możemy przejść tędy.
Tak.
A co, już widziałeś, że coś tam pływa?
Ja widziałam gameplay tej gry, mówię, cały jeden odcinek i akurat tą wyspę widziałam.
Potrzebujemy noży, czyli tu możemy ulepszenia kupować później do naszego sprzętu.
Mogę stać się baronem narkotykowym.
Dominika Tone. Siema.
Generalnie tu trzeba jakoś znaleźć wejście, nie?
I to jak najszybciej.
Chyba mam.
Gdzie?
Tu na dole.
Na zewnątrz, pod wodą, na zewnątrz.
Tam.
Nie słyszę cię.
Okej, żyję. Tu!
Gdzie to jest? A tam.
Ciągnij sobie windę na dół. No bo ja cię wyślę.
Spokojnie, ja nie umrę od windy tak jak ty.
Niepokoi mnie tylko jedna rzecz.
Mianowicie?
Przyciski do szybkiego zamykania drzwi.
Gdzie jest przycisk do szybkiego zamykania drzwi?
No, de facto.
Tak, wiesz dlaczego to jest? Wyobraź sobie, że istnieje tutaj jak tryb nocny. Nocna zmiana, wiesz te sprawy, a nocna zmiana ma wesele niż my.
Tum! Rozumiem, my jesteśmy tą poważną zmianą.
Kredyty.
Znaczy dzienną.
O! Mleko.
Mleko. Gdzie znalazłeś wtedy ten kod?
W skrzynce. One są w skrzynkach.
Rozumiem. Dominika, nie oddalaj się, ja się boję. Aaa!
Dżemik. Czy nie? Tak, dżemik. Nie bój się, nie bądź cicha.
Widzę coś dużego, czerwonego i migającego i wyglądającego jak mina. To chyba jest mina.
Tak, są tu też miny.
Znalazłem kod do levelu 1.
Tak, to jest mina. Uważaj, żeby w nią nie wejść.
0 6 0 7 6.
Remek?
Ja
Remuś, słoneczko, chodź tu. Nmkoz, wejdź tam.
widzę jajo. Widzę minę.
<laughs>
O kurwa, headcrab. Nie żyje.
Ale czekaj, daj go na chwilę. Weź go, rzuć. Rzuć go.
Lalalala.
Nie, rzuć go, zobaczysz coś. Patrz, jaki słodki krabik.
Fajna mina, nie powiem, że nie. Jogurcik. Mam kod do kolejnego stage'a de facto.
Ale jedynka jest otwarta?
Nie patrzyliśmy na to. Ale mam kod do jedynki.
A ja widzę minę. O, skrzynka.
Nie bądź mimikiem.
Krab! A! Panie krab! Nie!
Gdzie jesteś?
Tu.
Uważaj, bo tu mina jest.
Wiem, zapoznałem się z nią. Prawie w nią. Mam mleko! Mogę wrócić! Znaczy mogę po nie pójść.
Czemu?
Wróć. Stary poszedł po mleko.
Mina.
Mina.
Skrzynka.
Nie jest mimikiem. A tu już byliśmy.
Soczek.
Tu nie byliśmy.
Jest druga. Ja mam jeszcze jeden slot wolny.
Ja mam jeszcze dwa sloty. Znalazłem kredyty. Tu jest wyjście. Tu na razie nie.
Aha, jest druga.
O której tak mniej więcej musimy się zbierać?
O równo 12. O 12 odlatuje nasz statek. Musimy być przed 12.
Rozumiem. Co się stanie, jak statek odleci? Kurwa!
Nocna... Aż się przestraszyłam.
Ja też.
Coś... O! Pieniądze.
Ja pierdolę, jebany mnie wystraszył.
Jeżeli odleci statek, zostajemy na nocnej zmianie.
Rozumiem. Mam jeszcze jeden slot de facto.
Ja też.
Kurwa, kolejne! Już nie mam slota.
To poczekaj, ja jeszcze wezmę coś.
Mam 1 HP.
O, poczekaj, bo tu jest milk. Dobrze.
Rozumiem, możemy spierdalać. Tędy dam radę? Tak, weźmiemy windę.
Gorzej, jak cię coś ubije po drodze.
To zaniesiesz moje ciało.
A nie, bo ty masz pełno lutów w sobie.
Wiem. Tędy i zaraz wychodzi, powiedz mi.
Do góry.
Okej.
Jupi, przeżyliśmy. Tyle dwa, ale tak. Ja mam 67 za to. Czekaj, mleko trzeba...
116.
Czekaj, bo ja mleko jeszcze odkładam, tak?
Ja mogę się tu uleczyć? Na przykład?
Ile mieliśmy? 250, tak?
Mhm.
To zaraz zobaczymy tamto.
A, potrzebujemy tutaj baterii. Rozumiem. Jak znajdziemy baterię...
Mamy 128 kwota. No cóż, to lecimy na następną, nie?
Czekaj.
Czekaj, zostawię im flamingi.
ACS. Level 1 0 7 6. Jep, otworzyłem level pomarańczowy.
Ale po co, skoro lecimy stąd już?
Ja myślę, że jak wrócimy tu na drugi dzień.
To myślisz, że będzie otwarte?
Myślę, że tak. Bo de facto będziemy lądować na planecie.
No zobaczymy, czy to tak działa.
Zdobyłem level 1.
Jupi.
Drugi dzień. Idziemy dalej.
Siłam ja, czekaj. Co się dzieje?
Lądujemy.
Jupi.
Mamy równą stówę.
Nie, 126.
128 nawet.
Masz 100 życia?
Jop. Uuu! Mam miecz.
Ale ja nie chcę takiego, czekaj.
Jakiegoś różowego.
Tak jest!
Dobra, czas się dostać do levelu drugiego. I pod wodę, fuck yeah. Okej, mam tu drzwi. Najbliższe mi.
Tylko wiesz co?
No. Jestem w środku. Nope, nope, nope. Tutaj.
Gdzie?
Tu.
Gdzie?
Tu. Pływam w wodzie. Tu jestem i chodź szybciej. O, dobra. Rozumiem innymi wejściami, akceptuję.
Aha.
O, skrzynka. O, precelek. A ty gdzie jesteś?
Gdzieś na pewno, wyjebałem już flamingę, bo skoro mam miecz.
Ja też. Myślisz, dlaczego mi to tak długo zajęło?
Chyba jest nowy kod.
O, idę do ciebie.
843. Idę to sprawdzić, bo mam nowy kod. Idę sprawdzić, czy tam to jest w ogóle otwarte, bo tego nie sprawdziłem.
A nie ładowałam flashlighta.
<laughs> Ta co mnie woła. Tak. Twoje potwierdzenia są...
Remek, chodź do mnie, chodź do statku. Proszę cię, chodź do statku.
Okej.
Mam coś dla ciebie, czego ja za cholerę nie wezmę. To jest zadanie dla ciebie.
Twoje potwierdzenia się w ogóle sprawdziły?
A, czyli że trzeba nowy szukać.
Tak.
Dobra. Patrz, mam różowy.
<laughs>
<laughs> Chodź, Remek, zaprowadzę cię do ładnej skrzyni. Jak ja ją otworzyłam, stwierdziłam nie. Ale może ty to weźmiesz?
Aż boję się spróbować.
To jest przyjazne akurat. Nazwałam go Alfred.
Jedź do góry.
I to się szło tak, tędy. I albo tam, albo... Nie, no raczej tu. O tak! Jak ci się
150.
Widziałam to!
To się wziął.
A! A!
Ja pierdolę. Co to kurwa jest?
Może lepiej jej nie tykajmy.
Jak na to, jak z tym się czymś obsługiwać?
Ej, bo nam kłota zniknęło.
A, przejebaliśmy dzień w ogóle.
No.
Nie znowu będziemy tego. No zaraz ci mówię.
Dobra, próbujemy. Nie sądziłam, w sensie... Jednak nie tykanie tego było dobrym pomysłem.
Jest jakiś sposób, żeby ona się nie zabiła?
Nie wiem. Aczkolwiek zabawne, że jest to, że ty ją trzymałaś. Ona spojrzała na ciebie, a zaatakowała mnie. Ja przez chwilę nie ogarnęłam, co się dzieje.
Musimy zdobyć ile?
250.
A mamy 0, tak. Może być.
Dobra.
Ona była warta 150. Ją chyba ją da się zanieść.
Tylko jak? Powiem ci tak, ja już nie próbuję. No. A ty jesteś menda.
Ale jak ona mi się, powiem ci, jak ona mi się kurwa obróciła, to już kurwa aż ciarki mnie przeszły, nie?
No wyobraź sobie mnie, która otworzyłam tą skrzynię, nie?
Więc jeśli ktoś będzie wiedział, jak się z nią obchodzić, będę wdzięczny.
Zobaczysz, na następny odcinek się doedukuję.
Nie martw się, ja też. Jestem ciekawy, jak się z nią obchodzić.
Znalazłem martwego mimika, to chyba, ty chyba tu byłaś.
Tak, o, to wiem, gdzie jesteś. Chodź, bo tu jest drugi martwy mimik.
<laughs> Muszę sobie. Ta gra, już wiem, że ta gra wywoła paranoję, nie?
No. Ale lalki... <laughs> Ta lalka była creepy.
Dobra, już mam, jestem full.
A ja nie.
A ja znalazłem kredyty.
To chodź, pochodź jeszcze ze mną, bo ja mam pół HP. A tu, ty chyba tu byłeś.
Chyba tak. Chyba.
Teraz ty sprawdzasz skrzynię. A nie. To też otwarta.
Kurwo!
Przynajmniej pieniądze wypluwa. Wiem, że też na poprzedniej przynajmniej wyspie były automaty z jedzeniem.
Tak.
Ej, bo ja zjem moje ogórki.
Smacznego.
Bo cóż, mam mało HP.
Jest 12.
Aha, jeszcze 12.
Tu byliśmy.
Tak, powiem ci, że jak już wlecieliśmy do placówki, to nie chodzi źle.
A wiesz, czemu nie chodzi?
Tu jest skrzynia. Remek, ty ją sprawdzasz, bo ja mam 30 HP.
Nawyk od razu pod... Ja ci mówię, to jest... To jedynym prawidłowym nawykiem jest podejście i zajebanie w tą skrzynię.
<laughs> Rozumiem.
Jak mnie ta... Ja mam dalej ciary po tej lalce. Ja jebie.
W sensie ta lalka była creepy, nie? Ale wiesz, ja się nie spodziewałam, ja otwieram skrzynię i widzę coś takiego i mam takie... Aha!
Ona się nazywała Elizabeth. Ja muszę sprawdzić, jak się z nią obchodziło. Skoro ona kosztuje, to znaczy, że da się ją sprzedać.
Tak. To znaczy, że da się z nią w jakiś sposób walczyć, tylko jak? A my musimy znaleźć wejście na inną kondygnację.
Znalazłeś kod w tej nowej konfiguracji, bo to będzie nowy kod.
Znalazłem automat z jedzeniem.
Gdzie?
Tu.
Mów do mnie.
Mówię do ciebie. Cofnij się.
Bo...
No, nie, nie. No tak, kobieta i nawigacja.
Tu. Bardzo zabawne.
Ja wiem, chuj. Tam.
Ała, mam 25 HP. Gdzie?
Tam.
Tu? A nie, tu.
No.
<laughs> Ślepa jestem.
Mówię, kobieta i nawigacja, ja pierdolę.
Dobrze, mam pełen ekwipunek, można wracać.
Akceptuję to, mamy tu windę. Kurwa mać. Naprawdę, nigdy będę miał po tej grze będę miał traumę do dzieci. <laughs> Albo do lalek, jedno z dwóch.
Koszmary po lalce.
Cholera ma. Ja ją tak biorę, jak ona mi się zaczyna w rękach obracać, to ja myślę... Aha!
A potem ona się rzuciła na mnie.
A później, żeby sprawdzić, czy da się z nią obchodzić, zabiła jeszcze mnie.
A wiesz co, mam cię troszkę za głośno.
Na escape'ie możesz kliknąć i mnie przyciszyć.
Jak na Escape'ie mogę cię przyciszyć?
Kliknij escape i masz po prawej stronie.
A, dobra. Mów coś.
Mówię coś.
O, teraz jest idealnie. Ledwo cię słyszę.
<laughs>
<laughs> Patryku, lalka mnie przestraszyła.
Wiesz, co ci powiem?
Co?
Nie, i tak nie zdobędziemy. Wracamy. Chcę zobaczyć, co się stanie.
Czekaj, czekaj, bo...
No.
No, ja odkładam jeszcze kłota.
W ogóle. Możesz dowiedzieć się, ile masz, skanując, albo tutaj na monitorze. Mamy 78.
Nie wyrobimy, dobra, super.
To co, chcę zobaczyć, co się dzieje, jak nie zdamy kwoty.
Dokładnie.
Lalka. Kurwa lalka.
<laughs> Pierwszy odcinek z tej gry, lalka.
Ale już mi się ta gra podoba, nie <laughs> wiem, jak to mówię. Ale...
Znaczy wiesz, jak na pierwszej planecie była sobie lalka, ja się boję, co może być na innych, nie?
No fajnie, jakieś żyjątkę sobie zabijamy, jedzonko sobie zbieramy. Kurwa lalka.
Ej, to wiesz co, to skoro i tak kłota niewyrobione i tak, i tak.
To chcę zobaczyć, co się dzieje. Jak...
Patrz na mnie. Czekaj, jak i tak, i tak kłota niewyrobione.
Ja rozumiem.
Smacznego. Ostatni posiłek, te sprawy.
Ja banana zjem.
Ej, bo ja jem chipsy, patrz.
Dobra. Idziemy zobaczyć, co się dzieje. Idę zobaczyć, co się dzieje. Kończ. Finalizuję kontrakt.
Dzień dobry. Idziemy poznać naszego zleceniodawcę.
I tym pozytywnym akcentem zakończymy ten odcinek. Trzymajcie się ciepło. Cześć!